Wracamy sobie z lasu, bo wyszliśmy trochę zażyć ruchu. Mróz -8 prawie. Ale wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że wam to pokażę i nagrałem. Zobaczcie, jak bardzo drzewa w lasach są obciążone śniegiem. Jeszcze dzień, 2, 3 dni temu w ogóle nie było takiego efektu. Teraz dłuższy czas już nie padało. Śnieg nabrał masy, nabrał mocy. No i obciążył te wszystkie drzewa. Potężne drzewa obciążył potężnym ciężarem. Cholera jasna, słabo to wygląda. W niektórych lasach jest zakaz wstępu do lasu. No wiadomo, gdzieniegdzie te zakazy wynikają właśnie z tego zagrożenia, że drzewa są bardzo obciążone, a gdzieniegdzie, no że jest zima, jest Eldorado dla myśliwych i strzelają sobie do pięknych byczków. Czasami to słyszymy, ja tego nienawidzę słyszeć, bo za każdym strzałem mam wiadomość, że no ginie piękne zwierzę. No ale co kto lubi? Ja nie lubię. W każdym razie, no też rozglądajcie się za tabliczkami uwaga polowanie, jak odwiedzacie Mazury, no bo wbić się między myśliwych a zwierzynę, no bardzo słaby temat, no bo czasami można zostać pomylonym z czymś rogatym, pomimo braku rogów. Miejcie oczy dookoła głowy i patrzcie na to, co nad głową. No i jak przejeżdżacie przez Mazury, no to też noga z gazu, no bo te drzewa naprawdę, naprawdę są obciążone, a lasy ciągną się całymi kilometrami. Sorry, że taki moralizatorski filmik, ale no to nie codziennie się widzi tak powyginane drzewa przez śnieg.